Lubię z wami rozmawiać. Czy wy nie uważacie, że my za mało prywatnie się witujemy? Zaprosilibyście mnie kiedy do siebie.
Gdyby towarzysz generał zechciał dać się zaprosić na tradycyjną wigilię.
Bardzo chętnie. Kiedy urządzacie?
dwudziestego czwartego.
Aha, znaczy jeszcze przed świętami. Może to i słusznie.
Miał być szczupak po litewsku, ale że nie dostałem szczupaka, więc będzie goloneczka w piwie, towarzyszu generale.
O, brawo, o, brawo. Bardzo wystawna wigilia.
<laughs> No, no zgodnie z tradycją właściwie powinien być opłatek.
Słusznie, słusznie, ale nie róbcie z tego zagadnienia. Najważniejsza jest tradycja. Podzielimy się jajeczkiem.
Aha.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony.
Wzgardzony, okryty chwałą,
śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało.
Pan maskowny jewie.